Co się tu dzieje? Bo trochę kukurydzy ci zostało do skoszenia, słyszałem.
No, gruba akcja, nie? Zobacz, trzy transporty, dwa kombajny, ciągnik, no jeszcze tak grubo u mnie nie było.
Przyczepa, no dzieje się. Przystawki, nawet ładowarkę zabraliśmy, żeby mieć jak zdjąć przystawki specjalnie.
No to byłem zdziwiony, nie?
Nie zabieraliśmy wózków, żeby to się pomieściło wszystko na tych transportach.
No jestem pod wrażeniem tym razem, powiem ci, że no...
Przygotowani.
Chociaż jak przyjechał wtedy ten duży...
7000.
Tak, też mi się to podobało, bo te półki to też była fajny ten sprzęt, nie?
Tak, dokładnie. Ale też rozsiewacz u Ciebie testowaliśmy, już trochę tych akcji robiliśmy, nie?
Tak. No i co, no robimy dalej.
Robimy dalej.
Ciekawi mnie ten malutki, bo ten jest większy, nie? Ale tamten jest malutki, taki krótki.
Ten jest większy, bo to jest klawiszowy, tamten jest rotorowy. Kompaktowy bardzo, nie?
Ten ponoć do 2 hektarów wykosi.
Sam się przejedziesz dzisiaj.
Przekonamy się, wyłączę stoper.
Ja ci nie będę mówił co i jak, to już musisz się przekonać na własnej skórze.
Nie, ale ciekawe, ciekawe to jest, bo powiedzmy niech wykosi nawet hektar na godzinę.
Ja myślę, że te 17-18 ton na godzinę, nie? Tak bym to
No dobra, ale dobra. Wykośmy hektar nawet. To skoszę sobie 2-3 hektary.